Oh baby, I'm the king of disco.
Eee, co to jest? Digger zombie, no dobra. Co by tu wybrać? Nie mogę Grave Bustera, niestety. No, weźmiemy tego grzybka. Co tu jeszcze wziąć? Podkładeczkę, oczywiście. Hmm, no tu będzie mgła, no to pewnie latarenkę. Tego morskiego grzybeczka. Co tam jeszcze można? A ja tu nie widzę żadnego balonowego, więc będzie dobrze. Więc nie trzeba będzie brać czegoś innego. Znaczy nie będzie trzeba brać kaktusa na pewno. O co w tym chodzi? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ciężka sprawa, bardzo ciężka sprawa. Dobra, możemy spróbować to odpalić. To weźmiemy jeszcze to. O! Chyba coś tu... Nie, nie, od... nie spróbujemy tego odpalić. Może zamiast ściany, co będzie samobójstwem z mojej strony, weźmiemy po prostu grzybka. Mm. Aha. To trzeba to. No to mamy problem. No cóż, jedziemy. I witam wszystkich w dzisiejszym odcinku randomowego staffu. Oczywiście. Skoro wszystko się ładuje, my możemy się pobawić. I posadzić parę grzybków, które nam dadzą słoneczka. No i kończąc przywitanie, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku randomowego staffu. Dzisiaj będzie Plants versus. Zombies. Gra, która... O, ktoś się chyba nadział na grabie. Trzeba uważać. Gra, która była rozdawana za darmo na Originie. Tu rozjaśnimy kawałek. I zrobimy sobie linię obrony. Tutaj poczekamy. Robimy sobie linię obrony, jeszcze linię obrony z moich grzybków. Yy, może później z tym Skype'em.
Jeszcze jeden grzybek słoneczny, żeby więcej słoneczek przechodziło. I latarnia, żeby aż takiej mgły już nie było. Oczywiście pewnie ta latarnia zginie dosyć szybko. Tak mi się przynajmniej wydaje. To się ładuje dalej. O, trochę przesadziłam z tą podkładką. No, kolejne zombiaki, które drą się, że chcą mózgi. Ja nie wiem, jakie one mają fetysz z tymi mózgami, ale to mnie strasznie niepokoi. No cóż. Ach, to może tutaj jeszcze umieścimy grzybka. Om, om, om. Spaduwa, nie jedz mi tego. Hmm. O, jeden już urośnie, nie będzie nam dawał po piętnast-, po piętnastki, tylko będzie nam dawał... O, weźmiemy to małe. O, kolejny urósł. No i teraz będzie wszystko w porządku. Jak dostaniemy większe słoneczka, to od razu będziemy mogli sprawdzić... Om, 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 om. Przestań to wpierniczać. O, prezent. O, puzzle mode unlocked. Super. Tylko dajcie mi te słoneczka. Te morskie grzybki też się przydadzą. Jak mi się wydaje. Ktoś się kopnął. What? What? On się przekopał. On się przekopał. A to wredna menda. Zeżarł mi grzyba. A to wredna menda. Widzieliście to? Niesamowite. Dobra. Trochę więcej tych broni i amunicji. O, zeżarł mi latarnię, ale menda, świnia, nienawidzę cię. Idź pan stąd, idź pan w... No, szybciej trochę. Dajcie te słoneczka, dziękuję. No to chyba już nie zdążę przetestować Gatling P.
O jasne. Dajcie ży- żyć. Przekopię się i zaraz zeżrę. O, to po to mi były te tamte. No, idźże stąd. Ale spryciarz. Nie będzie tak fajnie. Nie będzie tak fajnie. Nie zezwalam. Nie zezwalam cię. No szybciej trochę. Om, om, om. Będzie wpierniczał grzyby. Jakiś fetysz z tymi grzybami. Co to jest? Jakieś kolejne nasionko. Jakaś gwiazdka. Starfruit. Hmm. Niech im tam będzie. Jeszcze jeden etap. Tak dla czystego fa... O mój Boże. Może teraz weźmiemy to. Weźmiemy jeszcze grzybki, drugie grzybki, trzecie grzybki. Co tam jeszcze ciekawego możemy wziąć? A spróbujmy to. Do tego może jeszcze niech będzie podkładka, niech będzie ten grzybek i niech będzie ten grzybek. Może się przydać. Jedziemy. I ktoś znowu się natnie na... O mój Boże. Wiedziałam, wiedziałam. Ja wiedziałam, ja po prostu wiedziałam, że coś się takiego stanie. Matko jedyna, ale... Nie mam słoneczka. Ja tu nic nie widzę przez tą mgłę i to jest mój błąd. Nie wzięłam sobie latarni. O Jezu. Nic nie widzę. No, tu jest. A! Na, narypał się na grabie, dobra. Dobra, już wszystko wiem. Już wszystko wiem. Nic nie widzę przez tą mgłę. Swoją drogą, zawsze mnie ciekawiło... Nie tu. Zawsze mnie ciekawiło, dlaczego zombie mają fetysze z mózgami. Może dlatego, że są bezmózgiem. Okej, to był lamerski żart mojego autorstwa. Brains, brains. Zaciepać gnoma.
Kolejne grzybki. Niech się tam produkują brains. Nic tylko brains i brains. Co oczywiście dodaje C, dodaje, no nie cela, ale dodatkowych punktów do teorii, że faktycznie one są bezmózgami. No szybciej tam. Tak. Tak, tak, wszystko powoli. Wszyściutko powoli. Jeszcze te morskie grzybki nam się przydadzą. Mhm. O, jeden ten mm, grzybek urósł. Będzie więcej słoneczka, będzie więcej monetków. No, tak sto dwadzieścia. O! Jednej, z drugiej strony. Hmm. Dobrze, że nie mamy... O, na te, na... O! Jakieś zagrożenie. No fajnie strzela. Kolejny grzybek urósł. Hmm. Okej. Niestety nic nie widzę. To jest najgorsze. Więc jak będzie huge wave of zombies incoming, to ja nie żyję. O. Tam nadchodzi kolejny zombuszek, którego przez tą mgłę praktycznie wcale nie widać. Oj, to było głupota z mojej strony. No, no. Teraz jeszcze idzie ten z czapką na łebie. O, może w ten sposób. O, nie, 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 to jest... O. No, przynajmniej... O Jezus, nie, nie. No, może wezmę to. Podkładka, znowu. Tak, wpłyną sobie zombuszki z...
kaczuszkami tu w tej mgle. A ja dalej ich nie widzę. Ustawiłam sobie linię obrony i moja linia obrony chyba trochę zsie. Czy ja słyszałam brains? Znowu. Idź pan. Idź pan, mówię. Dziękuję. Wreszcie. Następny zombiak. Znowu. Tu by się faktycznie przydały jakieś twardsze rzeczy. Om, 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 om. No. I monetka, i słoneczko. I to chyba wywalimy, bo to się nie przydaje. No. O nie, gość z wiadrem na głowie. Panie. Dobra, niech jeszcze zje tego grzybka. No, zaraz przegram. No, idźżeż pan stąd. Jezus, mówi coś, mówi coś takiemu. Om. Om, om, nom, nom. No Jezus, weź pan. Ja nie mogę, no nie mogę, no. Ach. Mój tak zwany last resort obronny został wykorzystany. Super. Raz, dwa, trzy monetki. Nie, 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 nie. Jak ja słyszę tą muzykę, to ja już widzę, że coś tu się kroi. No i gdzie tam jeszcze strzelają? Bo ja nic nie widzę. O właśnie. Super. Super, elegancko, super. Tam się trochę... On się przekopał, świnia! I hate you, dude. No właśnie. Nie znowu. Nie te ciapki. Moje grzybki. No co prawda grzybki halucynki, ale zawsze jednak grzybki. O, dziękuję. Hmm. Najgorsze jest to, że ja tu nic nie widzę. Jesteśmy...
Po prostu otoczeni przez mgłę. I bez latarni chyba nie da... O nie, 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 o nie. Eee. Jejku. Ja się boję, po prostu się boję. O! Kurczę. Dajcie słońce. Zaraz wszystko mi zje, ale nie to małe. No właśnie. Mm, źle, źle. Źle, źle, tak bardzo źle. No po prostu tak bardzo źle. Jeszcze zeżarły grzybki. Jeszcze zeżarły grzybki. I my już możemy ginąć. Nie wiem jakim cudem. A, o, on nadepnie na kosiarkę. Fu! A jednak się udało. To była ciężka walka poprzez mgłę, ogień i wodę. A co my tu mamy? Co to jest? Dynia! Za ile? Ale zdzierstwo. No nieważne. W każdym razie to było takie luźne, zupełnie randomowe granie. Tradycyjnie subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i rozsyłajcie to po ludziach. Może komuś się spodoba. Trzymajcie się ciepło. Ja idę grać dalej. See ya!